Dobra. Poczekaj, aż ja postawię i wtedy ty stawiaj fortecę, bo tu nie ma czasu.
Dobra.
Ja stawiam tu.
Gdzie? No fajnie, że też kurwa widzę.
I dobra, idę pozbyć się wargów. Tak na ASAP-ie, nie? Są na piątym poziomie, to jest szansa, że się obronimy przed królem Nazguli.
Mhm. Dobra. Na trole do Boscha muszę natychmiast zrobić straż gwardzistów w wieży.
Masz łuczników.
A no też fakt.
Ale gwardziści też się przydadzą w stopowaniu.
Okej, wiemy już gdzie są. W takim trochę chujowym miejscu.
Właśnie daleko są od naszych fortec, może jest szansa, że... Dobra, to ja tam przekieruję łuczników, może będą ich stopować w taki sposób, nie?
Mhm.
No właśnie, jest robota, która musi zostać wykonana. Kurde, znowu taki klimat jak z bitwy o Hoth, nie? Że czekamy na wpierdol gwarantowany. Gdzie? Tu. No to pełna bateria w niego, nie?
No to dawaj. Czemu oni nie strzelają? No strzelajcie! Możesz weź coś te do Boscha ten.
Dobra, zaraz będą sprzątnięci. Do Boscha strzelaj.
Strzelam. Następni lecą. Wy się wycofajcie, wy się wycofajcie. Albo dobra, wy tam zostajecie. No jakoś daliśmy radę. Tym razem.
Ja muszę się wycofać, bo zaraz Haradrimowie sprzątną mi.
No dobra, widzę.
To ty w nich strzelaj.
Strzeliłem.
Ustrzeliłeś ich?
Poszli.
Dobra.
Bardziej postrzelonych Haradrimów nie widziałem.
No i super.
Co ja mogę zrobić tak?
Dobra. Gdzie mam wybudować zwierciadełko?
Nie, nie mogę.
Przy moście?
No.
To zaraz ogarnę. Tylko muszę sobie buildera zrekrutować, bo mi sprzątnęli.
Fiu, fiu. Nie będę ich mieć chyba już na czwartej po tej bitwie.
Dobra, dobra jest.
Dobra, ale w sumie no to dobre wieści, na północy możemy się chyba budować. Bo nam raczej nic na północy nie zagraża.
No zobaczymy.
Dobra. Wytrzymasz jeszcze chwilę bez tego zwierciadełka?
Mhm.
No bo ja jeszcze koszary bym chciał sobie wcześniej wybudować. Przydadzą się, nie, chyba nie będziemy tego chyba ukrywać. Pierdolę 400 za koszary, pojebało kogoś.
No, a jeśli będą próbowali atakować mostem, to mam dla nich. Wiesz co, ten most w ogóle się chyba da zniszczyć, wiesz? Te mosty się chyba da zniszczyć.
No tak, bo ma HP.
No.
To może entami może spróbuję go wypieprzyć kiedy.
Masz może łuczników? Bo ten. A bo dobra, bo troll.
Tak, mam. Możecie w niego zacząć napierdalać? Nie kurwa kręcicie się wokół fortecy jak pijane wieprze w ten... Jak świnia w rui. Nie wiem, czy pamiętasz świnia w rui.
A właśnie, chorążych. No i śliczniutkie wąskie gardło mam tutaj w tym momencie.
Dobra.
Normalnie kurwa jak pod Spartą. Pod Termopilami w sensie. No przyznam szczerze, trochę mi się zlagowali, ale dam im radę. Dobra, co tam poradzę już. Poradzę se, okej.
No, spokojnie.
A, zwierciadeł. A, to w sumie dobrze, ja buduję posąg bohatera, to będzie w ogóle jeszcze, kurwa, miodzie.
No to weź po drugiej stronie też zbuduj. Będzie tak symetrycznie.
Że dwa? Spoko. Chyba mnie stać.
W sumie ja bym tam spróbował wejść nawet.
Ja bym tak bardzo nie chichał, wiesz?
Chociaż jedną rzecz zrobię. Bo już widzę coś, co mnie denerwuje.
Wargi? Aha, dobra.
Nie.
No, proszę bardzo, będzie drugi.
Budują fortecę jakby co.
No i ścianę tarcz mogę jeszcze pierdolnąć.
Zły pomysł.
To już tu w ogóle nie wejdą.
Bardzo zły pomysł to, co teraz robię.
Dobra, zagruj ich tutaj, mamy.
No fajnie, że ma pierś.
No to niech se ma ten pierścień.
Co mnie to kurwa obchodzi?
I think that's the enemy there.
Ty, sprytnie. Pogonili mnie, ale już tam nie wejdą.
Dadzą sobie radę. <laughs> Normalnie szturm z ostrzałem.
Patrz, jak ładnie skaczą.
Przez to się już nie przebiją, zdaję sobie sprawę. Chyba że gdzieś zaczną spierdalać.
No.
No dobra. <laughs> No i dobra, zablokowane. Nie przejdą. Nie weszłeś.
You shall not pass. Gdzie się wyrywasz?
Bo matematyca mi się przypomniała, co?
Gdzie się wyrywasz?
Gdzie się wyrywasz? Ej!
A oni dalej tam stoją. No, cieszę się, że Improve the Forge to się przyda.
Po co ja zbudowałem warsztat oblężni?
Nawet bardzo.
A, bo dobra.
Nie no, już warsztat na tej mapie nie będzie koniecznością, nie przesadzajmy.
Zobaczymy, co jest... Dobra, dobra, drodzy rycerze Gondoru. Zobaczymy, co jesteście gówno warci.
Ech, serio nie wolisz poczekać na Rohirrimów? To wystarczy podnieść o jeden poziom.
Rozdupię im przy... O, i znalazłem buildera i właśnie o to mi chodziło.
No to niż buildera.
Okej, troll.
Nie no, ale serio, weź już tam lepiej tą stajnię na drugi poziom pierdolni, żeby mieć już tych
Nie no, buduję, ale to już będę mieć chociaż takie małe siły wypadowe, nie?
Zaraz jej gospodarka powie narka. A, troll. Dobra, to tam.
Spoko, moi łucznicy mają go prawie że na hita, trolla.
Zauważyłem.
To po prostu taka potęga, że to jest przegięcie po prostu.
Skontroluj bezczelność swoich łuczników.
Gdzie się wyrywacie? Panowie.
No dobra, wchodźcie.
Dobra, ich tu postawię.
Aha, już wiem, czemu chciałem zbudować warsztat.
O, weź zabieraj stąd, zabieraj od obok mostu swoich żołnierzy.
To co?
No tam obok mostu stoją, weź ich zabieraj. Na południe.
Jak obok mostu stoją?
No zabieraj ich, o. Ja tu stanę. Tym dam to. Już kurwa i dawaj ich na most. Tak tutaj na moście ustaw.
No właśnie trochę się nie bardzo chcą dawać na most, ale dobra, czekaj.
I już kurwa. O, a drugi za nimi. No i już kurwa, niech tylko ktoś spróbuje tu wejść. Stać tu na dupie.
Poznęcamy się nad nimi, czy?
Kurwa.
No.
Nie no, czekaj, to ja zaraz załatwię enty i wyjaśniamy, nie? Ten musi się tymi... No serio, mówię ci, trebusze nie są aż takie fajne. Ja inwestowałem w trebusze tylko po to, żeby się bronić przed twoimi entami w poprzednim sezonie. I tylko po to.
Ale ja chcę się pobawić. Ja wiem, co robię.
A, rób co chcesz.
Ja wiem, co robię.
Dobra, w sumie nie ma sensu w tych cipciarzy z Mitrandu inwestować, no bo ten...
Ich z lądu.
Bo tutaj za bardzo nie mają kawalerii Mordor.
Okej, mają fortecę.
No mają fortecę, ale wiesz, jak tutaj enty wejdą, to zaraz nie będą mieli tej fortecy. Nie poczekasz na mnie.
Ja pomyślę, znaczy nie no, robię im
Dobra, klatkę trolli im zniszcz chociaż.
Znaczy nie no, to są zwykli rycerze, no to wiesz. Chodziło mi generalnie o zniszczenie im gospodarki, nie? Dobra, leci troll.
A, no to też.
<laughs> To było szybkie. O, mają... Który to? Arantir.
Ten pasożyt Arantir.
Okej, oni już wiedzą o moich drzewach na północy. To trochę niefortunne. Ale żaden problem w sumie. Dobra. Wy się tu ustawcie. Dam im jeszcze sztandary w imię powstania pały. Czekamy na drzewca, czy jebać już drzewca? A bo dobra, wezmę dla zasady. Drzewiec i dwa enty powinno styknąć.
Jest co, niby... Nie, bo robię sobie teścik. Niby da się walić, niby ten mur ma HP, ale...
Ale coś nie chce schodzić.
Znaczy nie, bo nawet nie da się w niego... Próbuję go zbombardować. No dobra. Chyba nic z tego nie będzie.
Dobra, zostaw ten most, przyda się nam jeszcze. Co ci ten most przeszkadza?
No dobra, nie jest... No co, chciałem im odciąć drogę. Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj.
A, bo ty ten próbujesz.
A zresztą.
Nie ma za co.
Mogłeś chociaż buildera, ale dobra. Arantir jeszcze żyje.
No to skasuj tego buildera.
No próbuję.
Bo on... Po co kurwa ma uciekać? Trzymaj w miejscu.
Jakbyś mi to wcześniej powiedzieć. Ech.
Bam, bam, bam. Bli.
Dobra, streszczajmy się, bo mieliśmy skończyć dzisiaj tę sesję.
A, słusznie, dobra. To jeszcze jeden entity tam.
Dawaj orły.
Nie, nie możemy wiecznie polegać na orłach. Ile można polegać?
Możemy.
Zróbmy to chociaż raz legitnie.
Już zrobiliśmy.
Nody.
Dobra, czekaj, ile jeszcze do Enta? No, zaraz będzie.
O, ranty.
Dobra. A, jeszcze ulepszyć oddziały. Spoko. To już te oddziały. No, zaraz ulepszę oddziały i po prostu lecimy na nich, nie? I wyjaśniamy typu. O, już tu idzie jeszcze jeden end. O. Coś próbują.
Czekaj, to może być dobre. Kontroluj bezczelność swoich łuczników.
Nie mogę, sami się wyrywają. Ja mówię im, żeby nie szli, a oni się nie słuchają. Dobra, czekaj, to na jedynkę. Tych na dwójeczkę.
Killer.
Enty na trójeczkę. Jeszcze tylko, czekaj, jeszcze chwilkę i będą hartowane ostrza.
Mhm.
I możemy na nich iść. Widzę.
Chyba, ucieknij. Ale to jeszcze chcesz się bawić, tak?
No tak, mówię przeco, że możemy już.
No, odzyskamy Gondor jeszcze i... To jest drugi builder.
Gdzie jest builder?
Gonię go.
Ja to go goni.
Skasowany.
Oni fortecą też się nie nacieszą już długo. Tak myślę.
No, jakoś to idzie.
Dokładnie.
A chuj.
Serio?
A, już po.
No już chyba po zabawie.
Dobra, mają gdzieś jeszcze buildera chyba. No jasno.
Tam pilnuj swoich entów, co?
Co, dostałeś?
Tak.
No to nie wychylaj się.
Ty się kurwa nie wychylaj, to ty się nie wychylaj.
Moje enty ładnie rzucają, w co mają rzucać.
Tak, Warantira i przy okazji we mnie.
A, Warantira ci zaczęli rzucać. To niefortunnie trochę. Dobra, szukaj kurwa buildera.
Kaj kurwa Wildera.
Dobra, ty masz kawale. Ja zostanę tutaj, jakby chciał wrócić.
No. A, to Wargowie, dobra.
Tutaj.
Nikt tu nigdy nie nikt tu jeszcze nie zaglądał przez ten czas?
Masz stajnię obok swoich Rohirrimów.
A nawet rzeźnie.
Rzeźnie, przepraszam.
Żeby to jedną.
Wiesz, może konina jest w menu.
Jest builder. Był builder.
Dobra, no to bałagan na południu ogarnięty. No lecimy dalej.
No, nawet, nawet.
Dobra, to Gondor. W sumie możemy ich zraszować chyba.
A masz łuczników?
Mam. Ja tu mam samych łuczników w tej armii.
Okej. No to ja teraz bij. Jak się ich znajdzie.
Mają tu Haradrimów pewnie, nie?
No to. To jakiś problem? A ja mam Rohirrimów batalion, no to będzie chwila.
Nie. Żaden.
Hehe. Dobra, budujemy.
O, czekaj, to ja coś za Thranduila wyekspię przy okazji.
Dobra, to... A dobra, to sobie poradzisz.
Chyba że wolisz Aragorna wyekspić. Który ma level?
Siódmy, ale to zaraz będzie mieć ósmy, to mi się nie opyla.
Dobra, i raszujemy tych śmieci. Jeżeli nas tak ustawiło, to oni muszą iść na południu, nie ma innej opcji.
Dobra. Punkt zborny tutaj w tym mieście na tym. Yep.
No i co?
A, to zajęli?
Czekaj, maruderzy mi z jakiejś zostali, cholera. O, widzę ich zabudowania.
Aha, dobra, no to jazda. Jest builder.
Jest Felbeast, ale to nie problem. Tak jak O, shit!
Trzymali?
Prawie, prawie cały batalion mi sprzątnął ten śmieć jebany.
Nie wiedziałeś, że to kurewsko lekkie są te typki?
Ale żeby aż tak?
Tak.
Czy to jest poziom papieru?
Dobra, są buildery.
Obaj.
Tak jest.
Pozbądź się tych Haradrimów.
Skasuj buildera.
Proszę.
Miałem nadzieję, że nie będę się musiał za nim ganiać, ale już trudno. O kurwa, wiedziałem. No jeszcze się wjebali w upiora.
No to w ogóle im pogratulować inteligencji. A, prosto na mnie leci. Pluton egzekucyjny.
No to będzie chyba poniżej 2 minut.
Żegnam.
Kolejny wynik. A nie, jednak nie.
Nie.
Ale było blisko. Znaczy, no dobra, nie było blisko.
Tak, blisko, pół minuty.
Tak czy siak 2 minuty to dobry wynik.
Pewnie.
A weź zrób save'a.
No to dobry pomysł. Nie.
Nie, może boli.
No to musimy, na enty musimy poczekać na tej mapie niestety.
O kurwa, mi nas mordul. Na orły.
Tam orły. Zrobimy to legitnie.
Katapulty są w wewnętrznym pierścieniu, się zapierdolimy nimi.
A, no tak. I one jeszcze chyba ogniem strzelają, nie?
No.
Dasz wiarę, że na tej mapie są wolno stojące gobliny? Na jednym końcu tej rzeki i na drugim końcu tej rzeki.
Dobra. Buduję fortecę na południe od siebie. Albo nie. Bardziej wysunięcie. I na północy od niej drzewo. A ty nie budujesz fortecy i będziesz płakał potem. Jak zwykle.
Bez fortecy to trzeba umieć grać, wiesz?
No to zobaczymy, jak umiesz grać bez fortecy.
Życie bardzo. Jakby to był pierwszy raz.
A ja mam tylko jeden batalion łuczników. Zajebiście. No dwa, licząc jeszcze Legolasa. W ogóle ja Shinjiego muszę... Kurde, nie dałem, żeby... Shinjiego. A w sumie Shinji już się tak bardzo nie przyda. Dobra. Buduj te zajebane drzewa, gdzie popadnie.
Mhm.
I co, i bramą próbujemy, czy jak?
Wiesz co, można spróbować pitnąć bokiem do którejś... Tak, żeby mieć prostą linię do którejś z bram, wiesz? Tak by było najszybciej.
Aha. No dobra, no to w takim razie tędy polecimy.
Tak, tak jak ci teraz pokazuję, to sobie za 2 tygodnie obejrzysz.
<laughs> No spoko. Na pewno mi się przyda.
A, tu jest Kiritu.
Za 2 tygodnie.
A, tu jest... O, tu jest ścieżka na Kiritungul, tak przy okazji, pokazana na tej mapie.
Serio gdzie?
Znaczy... Ty kurde. Nie wiem, czy widzisz. Tutaj jak masz to drzewo samo na... Czekaj, ja wyślę tam Gandalfa nawet chyba na zwiat. Zobaczę, co tam znajdę. Czy tam się da w ogóle wejść. Da się w ogóle.
A no faktycznie jest tu ścieżka, ja ją widzę nawet.
No. I to można, jest można tam wejść normalnie, zobacz. W tym momencie wysyłam tam Gandalfa, który...
Ty, to ja zobaczę, czy ja tam builderem mogę się ulokować.
Nie wiem, gdzie on idzie.
To będzie fajne miejsce. Ale nie mogę, 0% tam mi wypierdala.
Czego 0%?
Chyba tam...
Aha. Chyba że to jest takie po prostu, żeby było, bo...
No jak... No taka ozdoba pewnie. Dobra, budować fortyfikację czy darować sobie?
No nie, nie możemy tam iść. A w jakim sensie? Nie no, jak chcesz, to buduj.
No fortyfikację.